Tym półfinale.
Czas. Jestem spokojny co do podium Jarka Hampela dzisiaj, bo widać, że dzisiaj Janusz trafił idealnie. Ten jeden wyścig, kiedy przyjechał czwarty, no to jest Grand Prix. Tutaj naprawdę rzadko kiedy zawodnicy zdobywają komplet punktów, czy Toninho w czerwonym kasku.
I patrzymy już, jak wybierają panowie półfinaliści.
Bo ten czerwony tor ostatnie parę wyścigów niesie najlepiej i żółty tor czwarty również, Emil.
Emil Sajfutdinow wybrał to właśnie pole.
Emil, Toninho i Żagar, no to już mamy wielkie emocje.
Emil Toninho to już wystarczy, a jeszcze do tego Żagar.
To już wystarczy, tak.
I Żagar wybrał trójeczkę.
To jeszcze Andreas Jonsson, czyli kierowca ambulansa wcale nie musi się nigdzie oddalać do baru, powinien czekać cierpliwie, bo to mieszanka wybuchowa.
Zdecydowanie. Patrzymy jeszcze raz. Obsada półfinału numer 1 Antonio Lindbäck, Andreas Jonsson, Matej Żagar i Emil Sajfutdinow.
Ja mam wrażenie, że ten drugi zestaw jest mocniejszy troszeczkę chyba.
Półfinaliści.
Jarek.
Zgadzam się z tym, co mówisz. Jarek Hampel zaczął wybierać i wybrał pole pierwsze. W czerwonym kasku zobaczymy Jarka Hampela w półfinale drugim. Kenneth Bjerre. Kenneth Bjerre ustawi się tuż obok Jarka.
Który wyjątkowo dzisiaj szybki jest na trasie. Nie wiem, jak on to robi, ale po prostu ściga się na całego.
Czwarte pole i żółty kask wybrał Janusz Kołodziej i dla Grega, można było się tego spodziewać, została trójeczka.
I nasz ulubiony Jankes, stary mistrz.
Greg Hancock. Z tego pola, które jemu się też nie podobało, zresztą dzisiaj nie podobało się nikomu. Jarek Hampel, Kenneth Bjerre, Greg Hancock i Janusz Kołodziej. To jest obsada drugiego półfinału. No właśnie, mocniejszy i polski.
Polski, dwójka Polaków, to tak kolejny raz w tym roku się ułożyło, że Polacy są razem w półfinale, jadą z Hancockiem. Chciałbym, żeby wygrali z tym Hancockiem 5-1, żeby Tomek nie stracił za dużo, bo w tym momencie stracił 3 punkty, czyli jest 16, to jest naprawdę duża strata i wielkie wyzwanie przed całym teamem Tomka, aby próbować tą stratę już nadrabiać niedługo w szwedzkim Målilli. Zobaczymy, jak pójdzie w półfinałach. Ja jestem spokojny o to, że Jarek do tego półfinału wejdzie, czy Janusz da radę.